Płcią przeciwną, nie brały udziału w konfliktach, w walkach, ponieważ ich jedynym zajęciem było spanie, picie i jedzenie. Dbały one tylko o swój wygląd poprzez dokładne czyszczenie swoich futerek. Zdolność do reprodukcji została praktycznie całkowicie utracona. Samice bardzo, ale to bardzo rzadko zachodziły w ciążę, z których jedynie nieliczne potomstwo miało szansę przeżyć. I teraz wyobraźmy sobie, to był 560 dzień, a ostatnie żywe urodzenie było w dniu 600. W dniu 920 miał miejsce ostatni seks, kopulacja myszy, jakkolwiek chcemy to nazwać. Od tego czasu ilość mieszkańców utopii zaczęła w ogóle drastycznie spadać w miarę umierania kolejnych osobników. Ostatnia generacja myszy pozbawiona była agresji, ale także jakichkolwiek zachowań społecznych, takich jak dbanie o własne terytorium i potomstwo. Myszy zajmowały się już tylko piciem, jedzeniem i spaniem. No i oczywiście dbały o swoje futerko, co powodowało, że wyglądały one na bardzo ładne i zadbane, mimo tego, że ich umiejętności w czymkolwiek zanikały kompletnie. Radzenie sobie? Nietypowe bodźce? Nic nie działało. W zupełności wszystko zanikło. Ostatnie żywe osobniki opisywano w tekście i w badaniach jako bardzo głupie, a śmierć ostatniej myszy miała miejsce w 1588 dniu. Co prawda zakończyło to wtedy eksperyment Calhouna. No, odbiło się to dosyć mocno, jakby bądźmy szczerzy, eksperyment zakładał o wiele inne rzeczy, jako raj i utopia, które skończyły się w tak niebywałe, dziwnym, szybkim i beznadziejnym tempie przeżyciu. Wnioski powinniście wyciągnąć sami. No ale cóż, w związku z tym, idąc przez ten cały eksperyment, populacja rosła począwszy od tego dnia kolonizacji poprzez kolejne 245 dni, a w znacznie wolniejszym tempie podwajały się co tam 145 dni, już nie co 55 dni, jak w tej fazie powiedzmy A czy tam B. No ale kiedy zbadano w ogóle te okoliczności i spadek tempa wzrostu populacji, w normalnym przebiegu wydarzeń naturalny, ekologiczny ktoś powiedziałby, że młode powinny bardziej przetrwać do dojrzałości, a niekoniecznie powinny być tylko do umierania lub współpracy. Nadmiar tego jakby dosyć często mógłby uciekać właśnie w jakąś niszę albo w taką emigrację, tylko że w tym świecie, w tym eksperymencie, w tym eksperymencie całego wszechświata i utopii nie było niestety możliwości na emigrację. Mężczyźni, z którym nie udało się, wycofywali się fizycznie, ale psychologicznie także, ponieważ stali się oni bardzo nieaktywni i segregowali się generalnie, czy tam agregowali się nawet bym powiedział, w takich basenach pośrodku środka całego tego zbiornika, domku, utopii wszechświata.
Od tego momentu już nie było żadnej interakcji z nimi, ani między nimi. Zachowanie po prostu nie wywoływało nic. Poza tym, że mieli oni dosyć sporo ran oraz dużą ilość tkanki bliznowatej, ponieważ inni atakowali ich, jakby atakowano wycofanych samców. Im więcej samców wychodziło, na przykład coś zjeść albo pić, mogło to zmieniać bardzo mocno poziom tych bodźców otoczenia, no i wyciszenia współpracowników, przez co jakby one reagowały na tyle nerwowo, że trzeba się tylko agresywnie podjudzać, bić, no i niestety nie było to najlepsze dla nich. Wszystko to powodowało, że odpoczywający samcowie byli gotowi zawsze do ataku na innych wycofujących się, na przykład współpracowników, czy tam współwięźniów, współżyjących, tak? Tylko że niektórzy z nich kompletnie utracili zdolność do ucieczki. Więc wyobraźcie sobie, że ten w ataku, czy w tej dominacji zaczynał atakować go, a ten pasywnie wyciszony po prostu stał nieruchomo i otrzymywał ciosy. Tylko co ciekawe, w tej całej utopii te myszy, które zostały zaatakowane czy pobite, nagle przeradzały się także w przyszłych napastników. To nie działało w ten sposób, że ktoś był cały czas ofiarą, tylko ktoś zamieniał się w napastnika. No ale dość już tutaj tych mężczyzn. Pomyślmy, co się działo z samicami. Samice stały się bardziej agresywne ze względu na młode, ale także na obronę tego terytorium. Tylko w tym momencie objęły one rolę w ogóle mężczyzn. I to nie tylko w tym jednym z etapów, bo w każdym z kolejnych etapów one robiły coś innego. W następnym nie były obojętne, nie miały na tyle siły, żeby w ogóle na przykład nosić młodych do pożywienia. I w tym momencie, że jakby w ogóle matki działały w ten sposób, że wiele z młodych zostało porzucanych podczas podróży. To było dopiero coś. Wyobraźcie sobie, matkę zabieracie na śniadanie i zostawiacie. O tak, umierasz. Świetna zabawa. Tak więc jakie wnioski w ogóle można z tego wyciągnąć? Pięknego eksperymentu, mysiego eksperymentu, który miał być ludzkim eksperymentem. No cóż, pakujący jakby spokój, dobrobyt, powszechny dostęp do tej opieki medycznej, jakikolwiek brak głodu, zimna czy niedostatku, wydają nam się cudne. Mają sprawiać, że my, ludzie, zamieniamy się tak w niepostrzeżenie w jakieś myszy czyszczące swoje futerka, stojące na skraju upadku cywilizacji. Być może nie trzeba w ogóle wcale jakiejś bakterii ani wirusa, głodu czy wojny. Nie trzeba też jakichś drapieżników, tylko po to, żeby populacja wymarła. Być może wymrzeć można dlatego, że wszystkiego jest pod dostatkiem i o nic już nie trzeba się zabiegać. Jesteśmy dalece, niby nieskończenie bardziej skomplikowani niż to, co się właśnie tutaj wydarzyło. I nie warto przenosić tego na ludzi, tak jak ja wspominałem wielokrotnie o tym, No bo cóż, to są wyniki związane z myszami, ale mogą upewniać nas, ludzi, do siebie, do samych siebie, w pewnej nieomylności, umiejętności przewidywania, ale także inteligencji, czy też przenikliwości, jaką człowiek, który posiadamy. Cóż, to był eksperyment Calhouna, który wydarzył się w 1968 roku. A ja mam nadzieję, że ten odcinek się Tobie spodobał. A jeżeli tak, to udostępnij go i daj znać, co chciałbyś usłyszeć jako kolejny odcinek. Mam nadzieję, że wyślesz też to jakiemuś swojemu znajomemu. Może akurat czytał Huxleya, a może czytał kogoś innego. No nic, buziaki, idę pić kawkę.